Od stycznia w ofercie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Ostrowi Mazowieckiej pojawiły się zajęcia crossfit. To stosunkowo nowa dyscyplina sportowa. Jest systemem treningowym o dużej intensywności, który rozwija sprawność fizyczną, spala tkankę tłuszczową, pomaga zgubić zbędne kilogramy i wyrzeźbić sylwetkę. Crossfit jest dla każdego, kto chce aktywnie spędzić wolny czas. Nie ma znaczenia wiek, płeć czy kondycja. Zarówno młodszy, jak i starszy, początkujący i bardziej zaawansowany sportowiec znajdzie coś dla siebie, bo treningi dopasowywane są indywidualnie do każdego uczestnika. Wystarczy wytrwałość w dążeniu do osiągnięcia celu i do pokonywania własnych słabości. Trenować można i samemu, ale bez wątpienia ćwiczenia wykonane pod okiem trenera dają dużo większe efekty. Instruktorzy Milena Kozłowska i Karol Rzepołuch nadzorują wykonywane ćwiczenia, korygują ewentualne błędy techniczne i czuwają, by nie nabawić się kontuzji. Każde zajęcia zaczynają się od rozgrzewki, która przygotowuje ciało do wysiłku. Następnie trening prowadzony jest najczęściej w obwodzie rotacyjnym, czyli ćwiczenia wykonuje się jedno po drugim z krótkimi przerwami na odpoczynek. Wykorzystuje się przede wszystkim ciężar własnego ciała, jak również sztang, hantli, ketli czy piłek lekarskich. Tak duża liczba kombinacji ćwiczeń sprawia, że trening po prostu nie jest nudny. Crossfit polecany jest więc przede wszystkim osobom, które pragną zadbać o piękną sylwetkę. Ale nie jest to tylko sport dla odchudzających się. Taki trening przynosi mnóstwo korzyści zdrowotnych. Zwiększa wydolność organizmu, dodaje ciału energii, poprawia samopoczucie i odstresowuje. Wszystkich chętnych mosir zaprasza na zajęcia w każdą środę o godzinie 16:30. Ze względu na duże zainteresowanie wkrótce wprowadzona zostanie kolejna godzina treningu.